Hejka, witajcie na moim kanale Shira LPS, bo zmieniłam jakby nazwę i dzisiaj ze mną jest mama.
Hejka.
I no. I dzisiaj będziemy wybierać kolory z Pet Shopów, czyli tutaj mamy takie wszystkie, takie jakby to można powiedzieć, tutaj się już pomieszało niestety. Tutaj mamy na przykład, tutaj mamy takie, to są takie popsute i w ogóle. Tutaj mamy już dalej kolory i tak dalej. Zacznijmy może od tych. Mamo, którego wybierasz?
Tego.
A ja wybieram tego, bo ten jest taki grubiutki i fajny. I nie rusza mu się główka, ale to nic, bo pewnie jest z gazetki. Bo zostałam od jednej takiej pewnie osoby. I naprawdę jest bardzo fajny. A moja mama wybrała takiego. Bardzo fajny też. No i następny kolorek. Dobra, teraz mamo, wybieraj.
Tego?
Ja wybieram tego, bo ładnie jest wykonany i jest bardzo kolorowy. I ma dziurkę, i u mamy też ma dziurkę i ma tutaj taki brokacik. Następny kolor. Teraz wybieramy kolor zielony. Mamo, wybierz jaki?
No to ja tego malutkiego.
Czekaj. A wybieram tego. Ten jest słodziutki, a mama wybrała takiego słodkiego. Taki słodziutki, też ma dziureczkę, ale strasznie malutką. No i następny kolor. Teraz takich brzydszych, takie to są już popsute. Mamuś, wybieraj.
Myślę, że jamniczka.
Ja biorę tego, bo moim zdaniem jest też tak fajnie wykonany, bo zrobiłam mu takie kreski i w ogóle. I przyszedł mi niestety taki, no taką podróbka, ale cieszę się, że go jakby tak wymieniłam. A ten ma pewną historię.
A tu nie jest inna głowa?
Tak, to jest co innego, bo ten ma historię, że przyszła mi z Allegro dwie podróbki i dwoma pet shopom się urwały główki i pomyślałam, że tak zrobię własnoręcznie robionego pet shopa i pomyślałam sobie, że właśnie zrobię takiego mieszanego. I czemu nie zrobiłam jeszcze odwrotnie, że tamtego główka i tak dalej, po prostu wcześniej jak, bo teraz się przeprowadziłam, to wcześniej w starym domu właśnie jakby wywaliłam tą głowę i w ogóle. Więc moja mama wybrała tego, a ja wybrałam tego. Mamo, jaki wybierasz teraz pet shop? Jakiego teraz wybierasz pet shopa?
Ten jest słodki.
A ja wybieram tego, niestety, jak się bawi...
A co mu się stało z oczami?
No, pamiętasz, mamo, bo mama kiedyś, jak się bawiłam i tutaj miał plastelinę, poprosiłam mamę, żeby <laughs> no, żeby mama mi go umyła i no, zdrapała oko <laughs> i zdrapała oko właśnie mydłem, więc ja wybieram tego, bo i tak jest ładny.
<laughs> A, no tak. No dobra, przyznaję się, to był zmywacz do paznokci.
Serio? O nie!
Dobra, mogę teraz ja wybrać, bo mam takiego ulubionego.
No dobra.
Mam tego, Huntera, po prostu kocham Huntera, ponieważ jest taki mój ulubiony serial na LPS, w sensie na YouTubie i jest taki pod tytułem Roza i po prostu tam jest Hunter, Defendera. Jezu! Jakoś normalnie jak robiłam sobie próbkę i nie nagrywałam, to jakoś fajnie mówiłam to Defendena, a teraz Defendera. Więc no, więc po prostu kocham ten serial, pozdrawiam tą osobę i naprawdę kocham tą osobę oglądać, ale trochę tam słów jest takie.
A ja wybieram tego, bo ma fajną podstawkę. I może stanąć.
No, fajne. I tak to się nie musi przewracać, na przykład jak jest na poduszce, to nie musi się to się nie przewraca, tylko normalnie sobie ten.
Mhm.
Ma bardzo fajną podstawkę.
I ruszała się główka. Tak. Wyglądało.
Następny kolor. Następny kolor to niebieski.
Ten.
Ja wybieram tego, bo zawsze wybieram tego jako Bunia. Bo to jest jakby babcia. Więc no, bardzo fajne.
Jak w Mikołajku.
<laughs> No, Bunia. Bo teraz mamy lekturę Mikołajek, no. I teraz właśnie omawiamy. No i Bunia naprawdę bardzo fajna. I w ogóle fajna jest. Taka niziutka. Następny kolor. Pomarańczowy, mamo, jaki wybierasz?
I tego, bo ma futerko na ogonku.
I jeszcze miałam takiego jednego, tylko że chyba w takim właśnie zasadzie kolorze. Ja wybieram tego, ponieważ bardzo go lubię. Ma bardzo fajne, dobrane odcienie, jakby to można powiedzieć. I ma bardzo ładne kreski i nie trzeba je robić. Jest naprawdę bardzo fajna i ma dziureczkę. Następny kolor i to był kolor pomarańczowy. Jeszcze ten jest fajny, ale wybrałam tego. Teraz kolor ekri. Mamo, jaki wybierasz? Tutaj ci pokażę o wszystkie.
Trzeba podwracać. Tego.
Ja wybieram, bo te mi się najbardziej podobają i to,
A to nie jest podróbka, bo jest taki sztywny.
nie, nie jest. Po prostu chyba jest taki. No po prostu to jest jakby, można powiedzieć, fake, bo tak się na to mówi. I nie wiem, czy się zastanowić albo na tym, albo na tym, ale chyba wezmę tego, bo to był mój jedyny najlepszy pet shop, bo jest taka historyjka, że po prostu się wymieniłam z moją koleżanką i normalnie po prostu tak marzyłam o tym, o tej figurce, o tym kształcie, że po prostu wymieniłam się za tego jednego za 4 pet shopy, czyli dałam tej koleżance 4 pet shopy, a ona mi dała tego, bo tak go lubiłam. I ma magnesik. I to też ma magnesik.
Następny kolor. Teraz różowy. Jak wybierasz, to trzeba poodwracać.
Tego, bo jest malutki i ma brokacik.
Taki słodki mam w ogóle czekoladowy i kiedyś myślałam, że w ogóle pachnie, ale no okazało się, że jednak nie pachnie tutaj czekoladą. Ja wybieram w zasadzie tego, bo ona się nazywa Pink. Czasem ją nazywam Pink, Krystal i w ogóle. Ma dziureczkę i naprawdę jest bardzo słodka, słodka i też ma brokacik, tak samo jak ten. I ma dziureczkę. I ten też jest słodki. Wszystkie są słodkie, więc no. Ja wybrałam tego, a moja mama wybrała tego. Teraz <laughs> kolor żółty, przepraszam, bo czasem nie mogę wymówić kolor.
To ja chcę tego, bo ma dżeciki.
No właśnie mój brat cioteczny dałam mu takie trzy, bo chciał, więc dlatego ozdobił tak ładnie. A tutaj ja wybieram to, bo jest podobne do mojej mamy. <laughs> No. <laughs> Moja mama przed chwilką się uśmiała, jeszcze przedtem jeszcze nie nagrywaliśmy tego momentu, że ma takie oczy <laughs> smutne. Ale moja mama nie ma takich smutnych oczu, ma takie normalne jak normalny człowiek. Ale jest podobna do mojej mamy. Oprócz tych oczu to wygląda jak moja mama. Jamniczka, bardzo ładna. Czyli moja mama wybrała tego, a ja wybrałam tego, która ma dziurkę, a ten ma magnesik. Teraz kolor fioletowy. Mamo, jaki wybierasz?
Standardowo z brokacikiem.
<laughs> Ja wybieram... Kurdeczka. Ten też jest słodki, bo kiedyś go zgubiłam i był bardzo słodki. Ten też jest słodki, ten też. Jaki tu no chyba tego wybiorę, bo ten jest taki fajny, zawsze go używam i no, więc chyba tego wezmę. Więc moja mama wzięła tego, a ja wzięłam tego. I ten ma dziurkę i ta też ma dziurkę. Nie, ta akurat nie ma dziurki i w ogóle nie rusza główką, bo jest z gazetki.
No ale jest ładne.
Jest ładna, ale jest z gazetki i nie rusza główką. Teraz został ostatni kolor, czyli brązowy, a więc tutaj pokażę główki. I mama wybieraj. Chyba ten bardziej nie pasuje, ale niech już będzie. Właśnie kiedyś jak się bawiłam pet shopami, to zawsze tym byłam, bo nie miałam żadnych, jeszcze wtedy nie miałam żadnych takich jamników i w ogóle żadnych takich pop LPS, ani nie miałam żadnych na przykład z drugiej generacji, tylko cały czas z czwartej i w ogóle. Więc zawsze byłam tym, a teraz wybiorę sobie mojego ulubionego, czyli tego, który się nazywa Krystal, ale też ten jest fajny. I możecie chyba też widzieć w filmikach jeszcze takiego jednego pet shopa, ale teraz nie wiem, gdzie on jest.
Nie mam zielonego pojęcia, gdzie on teraz jest. I no, więc ja nie wiem, którego wybrać, czy tego, czy bardziej Tom. Bo uwielbiam, jedynie uwielbiam to tylko te, więc no nie wiem, którego wybrać. Chyba wybiorę bardziej tego. Po prostu mi się on bardziej podoba i no, i jest bardzo słodki. I chyba, żeby tak może trochę być oszukiwanie, ale chyba ten będzie na drugim miejscu, po prostu nie mogę, po prostu tak mi się te dwa podobają, że po prostu wybieram te dwa. Myślę, że to nie będzie żadne oszustwo. Albo w zasadzie, dobra, nie będę oszukiwać i po prostu wezmę tego. Ogólnie to już jest koniec tego filmiku. Za chwilę się pożegnam jeszcze z moją mamą, tylko chcę poinformować, że teraz moją maskotką właśnie będzie ona. Ma dziureczkę i jest naprawdę bardzo fajna. I no, więc ona będzie moją maskotką kanału. Dobra, to koniec tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji i łapeczce w górę i oczywiście pozdrawiam moją ciocię Iwonę.
Hejka!
Pa!